Testowałem mewing przez ostatnie dwa lata. Na końcu filmiku dowiecie się, czy to w ogóle działa yy, oraz zobaczycie moje efekty. No ale może od początku. Co to jest, jak to w ogóle ma działać? Yy, no już tłumaczę. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, yy, to mewing jest techniką, yy, która polega na utrzymywaniu języka yy, przy podniebieniu, żeby cały język dotykał podniebienia, tak jak widzicie tutaj przed sobą. Mamy wtedy zamknięte usta, oddychamy przez nos i, i staramy się utrzymać taką pozycję języka przez, yy, przez cały czas. Yy, w nocy również. Yy, na początku nie jest to proste, trzeba się do tego przyzwyczaić. Dla mnie nie było to na, na początku naturalne yy, i trochę mi zajęło, zanim się przestawiłem. Musiałem cały czas sobie to przypominać i, i myśleć o tym. Całym zamysłem jest to, żeby, żeby wasza szczęka była bardziej ostra. Nie podobało mi się to, jak wyglądam na zdjęciach, nie lubiłem, jak ktoś mi robił zdjęcia, nie lubiłem tych zdjęć oglądać. Miałem trochę taką zaokrągloną twarz i właśnie napotkałem na pewien filmik o mewingu, który pomógł mi z moją przemianą. Tutaj macie zdjęcie przed, a tutaj zdjęcie po dwóch latach. Możecie zobaczyć tutaj moje zdjęcia sprzed, sprzed dwóch lat. Yy, tak właśnie wyglądałem. A tutaj z teraz, z poprzedniego miesiąca, tygodnia, yy, jakieś najnowsze zdjęcia. No, moim zdaniem różnica jest yy, ogromna. Możecie ocenić sami, moim zdaniem mewing działa. Jest to bardzo fajna technika, każdemu polecam. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to możecie mi napisać w komentarzu, możecie napisać mi w D M-ie, na Instagramie. Yy, praktycznie wszystkim odpowiadam. No i tak, właśnie takie są moje efekty. Zapraszam do subskrypcji, ponieważ będzie to się pojawiało więcej. Do zobaczenia w następnym filmie.